Dzisiaj zagraliśmy turniej na mapie D Koszyki, która jest odwzorowaniem naszej tej realnej hali koszyki.
No tam panowie radzili sobie naprawdę bardzo dobrze. Więc widać, że oni grali w CS-a.
Ja w tą grę tak naprawdę gram już od co najmniej, myślę, że mogę powiedzieć, od 12 lat. Wzięliśmy udział w dzisiejszym wydarzeniu po to, żeby przede wszystkim bardzo dobrze się bawić, a po drugie, żeby zobaczyć, jak udało się Wam stworzyć tą mapę. Bardzo dobrze odwzorowywuje budynek, jest bardzo podobna.
Face to face, face to face.
Jaka taktyka? Spokojna na pewno. Będę starał się po cichu chodzić, wysłuchiwać wroga, no i próbować go wyciągać. I to jest nowa mapa, także trzeba się jej trochę nauczyć. ERBUD, tak, że tak powiem, rozwija się w różnych gałęziach.
Firma w ten sposób dostrzega pasję, potrzeby naszych pracowników.
Firma ERBUD podąża za trendami na rynku, angażuje się w różnego rodzaju wydarzenia, które są takim jakby trybem mainstreamowym, czyli tym wszystkim, czym młodzi ludzie teraz się interesują. Stworzyliśmy pewien obiekt, wybudowaliśmy halę i na podstawie tego da się przenieść to do jakiegoś świata wirtualnego, do jakiegoś tworu mainstreamowego, który w tej chwili wśród młodych ludzi jest często propagowany.
My w ten sposób pokazujemy, że jesteśmy firmą propracowniczą, że robimy dużo dla naszych pracowników, dostrzegamy ich potrzeby, pozwalamy im się realizować, również nie na gruncie zawodowym, ale również na gruncie ich zainteresowań.